Dzień dobry, dzień dobry, a ja pokażę Ci w tym tutorialu, jak dodać certyfikat S S L za darmo do Twojej strony. Jeżeli to jest taka malutka strona, którą dopiero, z którą dopiero ruszasz, to jest ten certyfikat S S L, jak go poznać? Po prostu tutaj u góry przy, w pasku, przy adresie strony pojawia się taka kłódeczka. Ta strona posiada certyfikat S S L, ale dodałam go zupełnie za darmo. To połączenie jest szyfrowane, więc nie pojawia się komunikat, że to połączenie nie jest niebezpieczne. W odróżnieniu od tej strony, gdzie tutaj, co prawda mi się to pojawia po francusku, ale połączenie niezabezpieczone, ta, ta strona nie ma dodanego certyfikatu S S L i właśnie będę starała się go w tym momencie do niej dodać. Ta strona, Anavella, taka strona właściwie wizytówka naszej agencji kreatywnej, którą współtworzę z fantastycznym grafikiem Dorotą Strzelecką, w ramach której proponujemy tworzenie stron i obsługę mediów społecznościowych. I to jest strona składająca się raptem z kilku podstron, bo jest ta strona główna, jest strona o nas, oferta i oferta konsultacji i właściwie cztery podstrony, czyli taki malutka, malutka strona i bardzo prosto można dodać do takiej strony samodzielnie i za darmo certyfikat S S L. I teraz pokażę Ci krok po kroku, a właściwie będę przeprowadzać tą operację na stronie właśnie Winda do Nieba. Więc zaczynamy. Ja tutaj korzystam z Zenboxa jako hostingodawcy, jako dostawcę hostingu dla moich stron internetowych i w tym momencie właśnie wchodzę w domeny, konfiguracja domen. Właśnie w Zenboxie jest bardzo dużo tutoriali, które pokazują, jak to zrobić i coś takiego, o coś takiego możesz zapytać również Twojego hostingodawcę, jeżeli korzystasz z innego, z innej usługi hostingowej. Więc tutaj pierwszy tutorial Zenboxa, jak mogę włączyć Let's Encrypt dla mojej domeny. Tutaj krok po kroku hostingodawca wyjaśnia, co tutaj trzeba by zrobić i w zasadzie dobrze to robić w powiązaniu, w kontakcie z hostingodawcą, no bo to jest jego działka. Więc jak ja to robię? Więc jestem w konfiguracji domen, więc przechodzę do domeny, dla której chcę dodać certyfikat S S L, czyli winda do nieba kropka com kropka p l i w tym momencie zaznaczam bezpieczne S S L i tutaj z kolei, e, dokładnie jest to wszystko wytłumaczone w tutorialu. Użyj do wiązania symbolicznego private H T M L do public H T M L pozwala na dostęp do tej samej strony zarówno przez H T T P, jak i H T T P S. I odznaczymy właśnie tą opcję i tutaj piszę zapisz, tutaj piszę, tutaj klikam na zapisz i mam już tutaj to, ten pierwszy krok mojego tutorialu za sobą. I teraz zgodnie z tutorialem przechodzę do opcji zaawansowane, certyfikat S S L. Szukam znowu strony winda do nieba kropka com kropka p L i tutaj włączam właśnie darmowy Let's Encrypt. Zaznaczam darmowy certyfikat od Let's Encrypt i tutaj zaznaczam to wildcard. W ogóle można najlepiej zapytać się własnego właśnie hostingodawcę o tutoriale, jak to zrobić samodzielnie. O, i klikam na zapisz. Więc teraz przeszliśmy ten pierwszy etap, jak mogę włączyć certyfikat Let's Encrypt Wildcard dla mojej domeny. Mamy dodany certyfikat na, od Let's Encrypt i teraz, teraz musimy przejść do kolejnego etapu tego procesu, czyli jak włączyć H T T P S w WordPressie. I teraz ja pokażę opcję łatwiejszą dla takich nowych serwisów, malutkich serwisów, którą można zrobić naprawdę samodzielnie, bez jakiegoś większego łamania sobie głowy. I teraz przechodzimy do kolejnego etapu konfiguracji, czyli jak włączyć H T T P S w WordPressie, bo pracuję w tym momencie na stronie w oparciu o WordPressa, więc wchodzę sobie do kokpitu mojej strony Winda do Nieba. Najprostszą metodą jest właśnie wtyczka Better Search Replace, więc przechodzę do serwisu Winda do Nieba i tutaj dodam sobie tą wtyczkę Better Search Replace, czyli wchodzę do opcji wtyczki, dodaj nową i tutaj wyszukuję sobie, wpiszę w wyszukiwarkę Better Search Replace. Teraz szuk-, wyszukuję tej wtyczki. To jest ta wtyczka z takimi właśnie znaczkami. Zainstaluj teraz. To jest wtyczka akurat zalecana przez mojego hostingodawcę, więc korzystam, włączam wtyczkę. Teraz tą wtyczkę znajdę w zakładce narzędzia Better Search Replace. I teraz po prostu muszę tutaj skonfigurować. To wszystko jest wyjaśnione u mojego hostingodawcy, czyli muszę zmienić mój adres z opcji, czyli search, szukaj, czyli muszę wrzucić jakby taką komendę szukaj, kiedy wyszukujesz strony H T T P, zastąp H T T P S. Tutaj wszystko oznaczam na niebiesko i muszę odkreślić tą, tutaj te wszystkie, odhaczyć te wszystkie opcje i klikam na Run Search Replace. Więc zrobię to po prostu u mnie. Więc przechodzę z opcji H T T P do H T T P S, dorzucam sobie tutaj S. Teraz odkreślam sobie to i oznaczam na niebiesko. Oznaczam na niebiesko i klikam Run Search Replace.
I w tym momencie dzieje się ten proces. Jeżeli ten proces nie zadziała, no i co może się okazać? No, że to niekoniecznie zadziałało. W tym momencie przeszłam te tutoriale zalecane przez Zenboxa, zaaplikowałam go do strony malutkiej, bo dopiero co raczkującej. To się nie włączyło. Wiele osób pisze tutaj w komentarzach, że to nie zadziałało, że jest problem. W tym momencie po prostu trzeba się skontaktować z Zenboxem i oni to wszystko wyprostują. I tu jeszcze szybki mail do mojego hostingodawcy, czyli w tym moim przypadku Zenboxa i przemiły pan Łukasz, który tutaj jeszcze weryfikuje całość przekierowania. I teraz strona winda do nieba kropka com kropka p l już ma kłódeczkę, ma certyfikat. Ten certyfikat został zainstalowany jeszcze. Wymagało to wysłania szybkiego maila do mojego hostingodawcy o sprawdzenie połączenia i przemiły pan Łukasz tutaj mi odpowiedział, że wszystko jest gotowe, ale ja w tym momencie na tej stronie nie płaciłam nic za certyfikat S S L, wykorzystując darmowy Let's Encrypt, postępując według instrukcji przygotowanych przez mojego hostingodawcę, więc w zasadzie za darmo w przypadku takiego początkującego serwisu można bez jakichś większych umiejętności technicznych dorzucić sobie certyfikat S S L, czyli w zasadzie pozbyć się tej niepokojącej użytkownika informacji o tym, że strona nie jest bezpieczna, że połączenie nie jest szyfrowane. Pojawia się ta kłódeczka i od razu po prostu odbiorca, myślę, inaczej podchodzi do, do takiej strony, na której nie pojawia się taki niepokojący komunikat. A ja dziękuję serdecznie i do usłyszenia.